A dlaczego tak trudno jest być autentycznym?
No bo to trzeba się zaakceptować takim, jakim się jest i to trzeba mieć takich rodziców, którzy mówią, jest, jesteś taki, jaki masz być. Tak jak Nick Vujicic, bez rąk, bez nóg człowiek, słyszy od rodziców, jesteś normalny, nie masz tylko rąk i nóg.
Hmm.
Więc my częściej usłyszymy, jesteś nienormalny. Tak się normalne dzieci nie zachowują. W związku z tym potem wiemy, że jesteśmy, jak to mówisz, za szybcy, bo mamy A D H D. Do tego źle piszemy, my mamy dysgrafię, dysleksję, jeszcze tam coś. Do tego jeszcze nie szanujemy rodziców. Pamiętam, byłem dzieckiem, jak mama mówiła, zobaczysz, Bozia cię skaże, to, to, to było dla mnie naprawdę przerażające, że ona gdzieś jest i ona patrzy i ona mnie skaże, rozumiesz? I, i wtedy się potknąłem na przykład. I sobie myślę, kurczę, no.
Jednak ma, miała rację.
I wtedy